No <laughs> ja nie mogę. No dawaj.
Serio, ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
<laughs> Dobra, siema, no. No i dzisiaj jest ze mną kolega, przywitaj się.
Elo, elo.
Żeluś.
Żelusiasty.
No. No i dzisiaj jest taki odcinek, że będzie się zgadzał. No wszystko! Co mu powiem? No i tak. Chwila, masz jakąś tam skrzyneczkę?
Ale w czym?
Nie wiem. Tam, gdzie masz jakąś skrzynkę.
No właśnie, żadnej nie mam. Przed chwilą odebrałem ostatnią.
Kurde. A chciałem tak zrobić.
Okej.
Hmm. A... Dobra. Tak łatwiej zrobię, tak? Teraz. Co ty to musisz to zrobić?
Mam nadzieję. No.
Musisz dołączyć do mojego klubu na kilka dni.
Na kilka dni?
Nie musi być jeden dzień, dwa dni.
Dobra. Chwila, jak się twój nazywa klub?
Wejdź mi w profil po prostu.
Aha, dobra.
<laughs> Siema! O, ej, ja myślałem, gościu, że ja mam na zaproszenie. I po prostu ci tak teraz robimy. Jezu, już bym ci dał wyrzuć przez chwilę.
Ty zły człowieku.
No normalnie bym... Tak to jest blisko obok siebie, że ja nie wiem.
Okay. Dobra, to dawaj rundkę.
No dawaj.
Chwila, tylko zmienię sobie postać.
I czy tak? Czy chcesz tak, żebyś jako solówkę byś wziął, ale możemy grać razem. Ale ja będę się kampić.
Co?
Ja będę się kampić, a ty będziesz grał. Czy chcesz tak?
Ale jak? Bo nie rozumiem.
Dobra, dawaj start.
Ale że... Dobra, to możemy.
Dawaj start.
To dawaj grę dla znajomych.
No okej. Hmm.
Dobrze, że nie mam gemów.
Jakbyś miał gemy, no to bym coś złego teraz.
Nie, ty byś był najgorszym wtedy człowiekiem na świecie.
Ja wiesz, wiesz co? Ile ja mam gemów?
Skąd mam wiedzieć?
jedenaście, bo wyrzuciłem gościu. Na Big Boxa jednego.
Aha. To gramy na boty czy bez botów?
No i tak teraz. Czy chcesz wziąć taką postać jak... Ile tu muszę sobie wziąć profil? A, będzie fajnie.
Nie.
Weź Karla.
Dobra, wezmę go. Ale ja mam specjalne obcykanie, co to może być. Chwila. Mm. To będzie lepsze. I to tak. Dobra. Możemy zaczynać.
Ej, już dawno nie grałem na swoich mapkach.
Ja mam laga. Dobra, jestem.
Gdzie ty, Petra?
Ale teraz mam długi nick.
Ej, gościu, jest taki rodzaj muzyki, nie?
No.
Jest taki rodzaj muzyki jak dubstep. Czy ty? Kurde! Ej, a tak blisko, nie?
O, jak tam, nie?
Co?
Jak tam czujesz się po przegranej?
Szczerze?
No nie, co po chwilę mi Brawla wywala.
Dubstepowo.
Co?
Dubstepowo.
X D. Jeszcze raz?
Dubstepowo.
Nie wnikam.
Gościu, będzie ta pięknie.
O nie, on bierze te cuby.
Ile H P? Ej, a jest taki... Ja do mojego psa mówię... Jest takie coś jak nie dla psa kiełbasa, nie? A ja do mojego psa mówię nie dla pieska kiełbaseczka.
No. X D.
Tyż złolu! Ole mam H P!
Jak nie błoś. O nie. Jak będziesz miał ulta,
Kurde!
coś ci to nie wychodzi. Ale mam lagi. Jezus.
Mam nadzieję, że zaraz z krzaków mi nie wyskoczysz na twarz. Ej, a tak z ciekawości, dokąd prowadzi ten teleport?
Ehm, no tam, gdzie już jest te wszystko.
Aha.
Jak chcesz, to weź. Tam, gdzie jest...
O nie.
Kurde! Czemu musiało mi się tak? A... A...
Widzę, że gadżetów nie masz. Jezu, nawet starczu mi tyle zadajesz?
Co?
Nie wiedziałem, że starczu masz tyle zadajesz. O Jezu.
Wybieram sobie start powerek.
Mogę zmienić postać?
Możesz.
Dobra. Chwila. Szkoda, że tej postaci nie mam. A wiesz co? Zostawię.
A czekaj, ja ci powiem, jaki jest dla mnie najlepszy gadżet. Są takie trzy gadżeciki. Do, do Edgara, do Nity ten no. E, łapy niedźwiedzia i jest taki jeszcze taki dobry gadżet do ośmiobita. Ten, co się przenosi, nie?
No wiem. Dalej.
Dalej, no.
Stachu, gdzie jesteś?
Em, przy teleporcie takim ziel- jasno-zielonym.
Lol. O nie, jak ja to zrobię, to... Nie. Przecież tam jest teleport. Dobra, Ez. Naprawdę? To tutaj prowadzi? O nie, ty najgorszy człowieku, przez ciebie zmarnowałem gadżet. Gdzie jesteś? Chodź tu.
W nicości.
Aha, już skrzynek nie ma, widzę. Jezu, ile ty tego masz? Widzę, że dostajesz obrażenia.
Ej, gadżet coś mi tutaj nie halo? Ja laga dostałem. Ej, powiedz mi, gdzie ja jestem. Mhm.
Stary, wiesz, że ja wygrałem.
No.
To tobie się zlagowało coś, czy jak?
Zlagowało mi się.
O tak, niech tak będzie więcej razy. Hmm. Coś jakiś...
Ej, ja ci mów...
O!
Ej, ja ci mówię. Teraz jaką postać musisz wybrać?
Jaką?
Masz wybrać... Taką jak... Będę ci ja największe utrudnienie. El Primo!
To chyba cię powaliło.
Masz wybrać.
Co?
Masz wybrać.
No wybrałem już.
Wiem, że kłamiesz.
O tak, stary. O tak, byczku. Jest nice. Teraz szybko tam wbiję.
A co?
Gdzie jesteś?
To jest piękne.
Czy ty naprawdę ciągle się w tym środku respisz?
W środku nie.
Żeż...
O, dzięki! Ej, to jest... Jest!
Co to było? What the fuck?
Ej, dobra, masz rozegrać solówę. Ja tu...
Wziąłem zbiorę klejnotów przez siebie. Fuck. Dobra, mogę na szczęście wyjść. Ale jak mam rozegrać solówę?
No, no... Ja nie mogę. Na pucharki.
Na kwasowe jezioro?
No. No, ale to już na pucharki.
Nie wziąłem duosa, fuck! Fajnie. Jeszcze mi brawla wywaliło.
Ja. Ej, ja już gościu dawno nie grałem sobie w tego Brawla.
Lol. Dlaczego mam ciągle łączenie z serwerem? Halo?
Kakalaka.
Lol.
Kukuluku. Ej, czy znasz taką muzyczkę? Czekaj. Nie!
Co to było?
<laughs> Mówiłem nie. Taka? Znasz taką?
Oczywiście, że znam.
Jakby ktoś by nie, jakbyś nie wiedział, to bym ci dał.
Ech. Ja muszę włączyć i wyłączyć Brawla.
Say what? Ej, nowe subskrybenta mam. To więc go pozdrawiam. Czyli już wiesz, ile mam już subskrypcji?
jedenaście, mówiłeś mi przecież.
Chwila, ja tutaj zrobię małą pauzę, tutaj się grzebię. No więc dobra. Żelusiowy, czy tam... <laughs> Czekaj, jak on się nazywał? Ja. Ja. Ja nie mogę, tyle znajomych, nie? Żelusiasty chyba. Dobra, muszę już kończyć, a więc ja też kończę odcineczek. Pa, pa! Subskrybujcie kanał, tego subskrybera dawajcie, a ja już i lajkujcie. A ja już kończę, pa pa!